Takie mecze zapadają w pamięci kibiców na długo. Piłkarze K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć do ostatnich sekund walczyli o komplet punktów w spotkaniu z K S Wiązownicą. Ich starania opłaciły się, choć nie obyło się bez kontrowersji.
Bym chciał pogratulować sędziemu. Myślałem, że już to w przyszłości tego już nie będzie, ale widzę, że e, no dziwne rzeczy się dzieją. Dziwne rzeczy się dzieją. Dolicza sześć minut, na ósmej minucie dodaje, dostaje karny z kapelusza. Przedtem też karnego gwizdnął. No, brak słów. Naprawdę brak słów.
Zawodnicy z Wiązownicy dobrze zaczęli. W siedemnastej minucie objęli prowadzenie po bramce Kornela Kordasa. Jeszcze przed przerwą stworzyli sobie kilka okazji, aby powiększyć przewagę. Byli jednak nieskuteczni. Szkoleniowiec pomarańczowo-czarnych Radosław Jacek zdecydował się rotować składem i w porównaniu do weekendowego meczu z Lewartem Lubartów dokonał siedmiu zmian w podstawowej jedenastce.
Uważam, że dzisiaj zasługiwali na to, żeby wyjść w podstawowym składzie i, i zagrać mecz. Oczywiście e, pewna weryfikacja jakichś tam e, założeń i, e, i, i tego, jaką dyspozycję będą mieć w warunkach meczowych, pokazała pierwsza połowa i oczywiście nie do końca jestem z niej zadowolony. Nie mówię tutaj o, o tym, że, że zawodnicy nie, nie realizowali założeń, natomiast brakowało nam troszeczkę agresji w pressingu.
Niewykorzystane okazje lubią się mścić i tak też było tym razem. W pięćdziesiątej trzeciej minucie wyrównującego gola z rzutu karnego strzelił Łukasz Mazurek. W osiemdziesiątej minucie sytuacja Wiązownicy skomplikowała się po tym, jak z boiska usunięty został Szymon Jopek. Pomarańczowo-czarni wykorzystali grę w przewadze. W ostatniej akcji meczu arbiter podyktował kolejną jedenastkę dla K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć. Wykorzystał ją Dominik Pisarek.
Powiedzieliśmy sobie w szatni, że jeżeli chcemy budować dobry zespół, jeżeli chcemy budować zespół charakterny, no to u siebie musimy zrobić wszystko, żeby zainkasować tutaj trzy punkty i żeby zespół w to wierzył. Zdecydowanie poszliśmy agresywnie, jeden na jeden, można powiedzieć, na, na stoperów Wiązownicy i na bocznych obrońców, żeby mieli trudniej rozgrywać tą piłkę i wydaje mi się, że od początku drugiej połowy to była pełna dominacja, jeżeli chodzi o, o wydarzenia boiskowe.
Dużo można mówić o postawie sędziego Macieja Kuropatwy, który pokazał w tym spotkaniu czternaście kartek. Najważniejsza informacja dla sympatyków K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć jest taka, że ich ulubiony klub wygrał trzeci ligowy mecz z rzędu. Teraz przed podopiecznymi Radosława Jacka starcie z Siarką Tarnobrzeg.
Pojedziemy do, do Tarnobrzega na pewno pokazać swoje, swoje wartości. Tutaj nie będziemy Gdzieś, gdzieś na pewno grać za, za podwójną gardą i to mogę od razu powiedzieć na dzisiejszej konferencji, że, że pojedzie tam K S Z O na pewno ambitne i, i takie chętne grania w piłkę i odważnego bronienia, więc na to będę nastawiał swój zespół.
Mecz w Tarnobrzegu zostanie rozegrany w sobotę dwudziestego czwartego sierpnia.